Siema! Słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie w Friday Funkin', bo postanowiłem nauczyć moją y, dziewuszkę, jak się klika w strzałeczki. Siema, kocie.
<chuckles> No siemka. Y, od razu mówię, że ja przepraszam bardzo widzów.
Ale kurde, se tu stoisz.
<chuckles> Przepraszam dla widzów, bo ja nie umiem.
<laughs> Bo ona nie grała, ona nie grała, ona jest giganobusem.
Patrzcie, ile mam punktów. Mam siedem punktów.
Co?
No ja w ogóle nie grałam.
Masz siedem punktów! A masz trzydzieści dziewięć koła, czyli coś tam kliknęłaś, coś tam kliknęłaś. Słuchajcie, <laughs> pamiętajcie, jeżeli chcecie więcej odcinków z taką ładną panią, to musicie zostawić łapkę, komentarz, suba, bo jak tego nie zrobicie, to ona nigdy już nie przyjdzie, to naprawdę, potwierdzone info. Słuchaj, yy, pamiętaj, będziemy wybierać piosenki od najłatwiejszej do najtrudniejszej, okej? Spróbujecie wyszkolić w jeden księżyc.
Aha. O, ja tu mogę! O! <laughs> Jak sobie usiadła.
No ja ci nie widzę, bo wyłączyłem to w opcjach. Czekaj, jak się...
O nie.
Czekaj. E, się... Się... E, schowaj siedzących graczy? Nie. Ło, jak se siedzi, patrzcie. Jeżeli chcecie, żeby taka babka wam tutaj siedziała, no to musicie zostawić łapkę, to ona wtedy przyjdzie na serwer i będzie wam siedzieć, jak będziecie grać.
<laughs> Jaka lalunia.
Dobra, dawaj, ja będę po boss side'zie, w sensie to tak naprawdę nie ma znaczenia, ale dobra.
No.
Wybierzemy coś na start, żeby było łatwo.
No ja poproszę łatwo.
Myślę, że za każdym razem, jak ktoś nowy przychodzi do tej gry, żeby się nauczyć, to bierze się biscuita. Wiesz, co to jest biscuit?
Nie wiem.
No to zobaczysz, dobra, weźmiemy ci jakąś ładną mapkę. Kafeteria. Albo nie, Bob and Bossip. O, to jest bardzo fajny mod. Znasz tego moda, czy nie znasz?
Ja nic nie znam. Ja kurde...
<laughs> No ale to się poznasz, kurde. To na spokojnie, dobra.
Kurde no.
Gramy bardzo ciężką mapę na start, żebyś się troszkę wyszkoliła.
Czemu masz pachołek na głowie?
Bo jestem y, ten, impostorem, wiesz?
Oho. A. O nie! Znam to jednak. <laughs> Szczekanie pieska.
<laughs> Pozdrawiamy Filipka, jego ulubiona mapa. <laughs>
<laughs>
Dobrze ci idzie. Ej, dobrze ci idzie, ej, co jest?
O, klikam coś, strzałeczka. O!
Ej, wkurzyłaś mnie.
Ej, ja to już szybciej leci, co je?
Ale to jest najłatwiejsza mapa.
Ej, oczy mnie bolą. Ja wiem, ale oczy mnie bolą, jak to tak leci.
Hej, czemu to masz punkty? O nie!
Oj, tak umiem. Na łatwym poziomie. <laughs>
Ej, problem jest, no tak się ze mną w osu grała! O nie!
Ale w Osumanie nie grałam.
Ale w osu grałeś, wystarczy, gra rytmiczna, gra rytmiczna. Przecież ty długo grałeś w osu.
No, sporko. Ale nie aż tak dużo, jak ty na przykład.
Eee, nie obrażaj.
A to jest obraza?
<laughs> Nie wiem.
O, laguje mi Robloxa!
Ej, mi właśnie też czasami zaguje Robloxa, wiesz? Ej, ale dobrze ci idzie, kurde, jak na pierwszy raz?
Aż kliknęłam niechcąco. Ja właśnie powiedziałeś i <laughs> Zepsułam kombo.
No to dobrze. W sensie, nie, nie, być może. Ja nic nie powiedziałem. Jak tam, ile miałeś dokładności?
dziewięćdziesiąt trzy przecinek dziewiętnaście.
No kurde, ej, to za dobrze toś.
Ej, ale jest problem, bo mi momentami laguje, zlaguje mi Robloxa, jak tak też, bo jak też szybciej strzałki zaczynamy lecieć, a co to dopiero będzie, jak będą trudniejsze mapki, ja nie wiem.
Jaki? Ej, ale mi też zlagowało Robloxa. No dobra, to bierzemy jakoś trudniejszą, okej?
No nie okej, ale dobra. <laughs>
No nie możesz teraz powiedzieć nie okej.
No. Oj, przepraszam, bo ja nie kliknęłam, o.
<laughs> A to nic, to nic, to nic, słuchaj.
<laughs>
Czekaj, weźmiemy coś takiego, co się, co się gra, co nie? Szafa gra. Yy, weźmiemy może jakiegoś trykiego. O, Tryki był super modem. Weźmiemy jakiegoś trykiego.
Ja nie wiem, o czym mówisz, ale dobrze. Dobrze, że widzowie wiedzą chociaż.
Weźmiemy... Yy, weźmiemy może... Czekaj, bo to ma być trudniejsza, nie najtrudniejsza. Dobra, to niech będzie...
Tak, tak.
Niech będzie to i na domyślnej mapie, może będzie lepiej działać.
O! Madness Heart! No nie, no.
Dobra, dasz radę, dasz radę. Ja gram po boss side, mam ciężej.
To nie brzmi dobrze, wiesz? To nie brzmi dobrze.
<laughs> Domyślam się właśnie, że nie brzmi dobrze.
Oho!
No, trochę szybkie to jest, ale dasz radę, myślę, dasz radę.
No wiesz co? <laughs> Nie.
No ale to nie jest najtrudniejsza mapa świata.
<laughs> Ojejku! No nie! <laughs>
O nie, ja myślałem nawet.
Ja tu nic nie widzę, jak tak leci.
A czy piesek szczekał, czy mi się zdawało?
Tak, szczeka sobie. <laughs> Ami!
<laughs> Nie, Ami szczeka. Ami też się chce nauczyć grać, słuchajcie.
<laughs>
Jezu.
Jaka padaka! Nie, to już dla mnie za trudne jednak.
Co ci się dzieje za dymy? Dobra, dobra, to zestujemy i weźmiemy coś innego, bo za trudne.
Ami!
I Ami przeszkadza.
Ami się wkur...
Ami strasznie nie lubi grania w F N F-a.
Ami się wkurząca.
Ona mówi, zostawcie łapkę w górę i suba. Dobra, weźmiemy coś łatwiejszego. Dobra, dobra, dobra. To, to powinno być na trzeciej mapie, przepraszam. Dobra, wezmę jakiegoś normala, dawaj. E, to weźmiemy...
No widzisz.
Weźmiemy w takim razie... No, jak ona szczeka, co za...
No bo mówi, zła mapka wybrana.
Burak! No, na pewno.
Ja to się zniechęcę, jak takie trudne na start.
Dobra, takiego, takiego harda zagramy, ale to jest, to jest naprawdę, to spokojnie, to nie cho-, to chodzi, jakby każda mapa jest inna na hardzie, tak for real.
Oj.
To jest, to jest ze zwykłego Wicka, ze zwykłego F N F-a, co ja? Nie żadne mody. Eee, to jest po prostu Wick z matką. O, to tak się nazywało?
<laughs> No dobra.
No, bo mi Milf tam był. No.
O, ojejku. A to jest fajna nutka akurat.
Tak. I nie jest ciężko, naprawdę. I to jest niby hard, co nie? A po, tamto też był hard.
A! No niby nie jest ciężka, ale <laughs> mam problemy, wiesz? <laughs> Mam problemy.
Ale porównaj sobie te, tą mapę do poprzedniej, co była. A to też był hard.
Oj, oj, oj.
No ale to jest super nutka strasznie, co ja? Mi się strasznie podoba nutka.
Tak, bardzo przyjemna. No widzowie, coś mi nie idzie.
<laughs> Jak to nie idzie? Ej, dobrze ci idzie, właśnie masz dwadzieścia k punktów już.
No a ty masz, o, trzydzieści cztery. <laughs>
Bo ja tryharduję, wiesz? Bo ja się muszę opisać, bo z dziewczyną gram.
A!
<laughs> Chłopaki by mi nie wybaczyli, wiesz, widzowie. To jest męska solidarność.
<laughs> Rozumiem, <laughs> tak to działa.
Ej, to jest mój ulubiony fragment.
Ojejku, nie! Ja tego nie umiem.
O, ja też pisałem.
No, kiedy ja nie misnęłam, to jest dobre pytanie. <laughs>
Ale ja mam trzy misy. Ja też, wiesz, jestem giganobusem, spokojnie.
Ja mam chyba z pięćset, no weź mnie. On mówi, że o, nobus. No, faktycznie.
Ej, ale strasznie lubię tą nutkę, chyba jedna z moich ulubionych.
Jejku, ale to jest stresujące.
A ja co jest najlepsze? Taka dobra nutka, co ja? W podstawce gry jest. W sensie bez modów żadnych. Strasznie fajne, co?
No. To ja tak bansuję, aż siu.
Przyjemne. <laughs> Bansuje. A tam niunia szczeka, w ogóle dymy się dzieją, widzowie.
<laughs> Ja nie mogę, no.
Nie no, patola na chacie. <laughs>
A, i zepsułam.
Ej, ej, ale ty, dobrze ci... Ej, masz osiemdziesiąt koła, ja miałem sto dwadzieścia. czterdzieści koła różnicy tylko.
No tylko, dobrze, pocieszaj mnie, dobrze.
Coś, słuchajcie, słuchajcie, jeżeli chcecie, jeżeli chcecie drugi odcinek z Kariną z F N F, to zostawcie już komentarz, że chcecie, to ja wtedy zrobię z nią drugi. Bo coś czuję, że jak ty się wkręcisz, to już nie będzie ratunku dla mnie.
<laughs>
Dobra, trzeba teraz coś szybszego wziąć, wiesz tym. I potem najszybszego.
No niestety wiem.
Słuchaj, to weźmiemy w takim razie, co jest takie szybsze, ale nie najszybsze.
Ech.
O, o, moja ulubiona! Boże, jak ja tego dawno nie grałem, ale mam ochotę. O, tak. Czekajcie, wszystko.
No to się idealnie składa.
O, tak. O, tak. Dobra, gramy. To jest, to jest moja y, ulubiona mapka kiedyś. Co ja?
Mhm. Ale że podoba ci się... O! Podoba ci się...
Nutka i mapa, w sensie ułożenie strzałek.
Mhm.
No, zrobiłem już full combo na niej, teraz też chcę.
To powiem tak, ja już na pewno nie mam full combo. <laughs>
Ło!
Ojejku. No ja dziękuję za bardzo fajną mapkę bożą.
Ej, masz punkty!
O, jakie skupienie wleciało. Aż się zamknąłem. <laughs> Ej, dobrze jest!
Oj, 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 oj. Kurci.
Ej, ale serio coś laguje dzisiaj. Co dzisiaj F N F X, słuchajcie, po update'cie, tak średnio działa.
No to nie wszystkie gierki po update'cie działają średnio, zauważyłam.
No ale naprawdę, właśnie mam takie lagi też. Też, też są lagusy.
Coś nie domaga, coś nie domaga, no. Ale widzę, że tobie to nie przeszkadza za bardzo.
Nie, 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 nie ma opcji, przeszkodziłoby mi coś.
On coś marudzi, widzowie.
<laughs> Ale przyjemna, przyjemna mapka jest strasznie. Nutka też jest niczego sobie. Nie powiem, że nie.
Tak. Nie no, nie ma co się kłócić. Ale oj, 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 o, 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 o.
Nie ma się kłócić. <laughs> Okej, dobra, teraz jest znowu ten fajny fragment.
O nie! <laughs> Fajny fragment. To ja dziękuję. Dla ciebie. Oj, laguski.
No, on jest tak, to jest tak przyjemny fragment, że ja nie wiem, no, uwielbiam.
Jakbym umiała klikać, to pewnie by było przyjemnie. <laughs> No nie, kompletnie mi nie idzie ta mapka.
O, skupiłem. O, się skupiłem.
O, takie pojedyncze mogę klikać.
Full combo!
O.
Let's go. Wiedziałem, że zrobię te czwórki. O! Dla was, widzowie, full combo leci. Ty, sześćset siedemdziesiąt pięć combo, czaisz? Ej, naprawdę, najlepszy wynik, jaki zrobiłem do tej pory chyba.
Ja pierdzielę.
Nie, misnąłem, bo kurde laga miałem! Ale mi się płakać zachciało!
No.
O ja! I dwa misy. Walnąłem w tym samym momencie, a zrobiłem czwórki, czaisz, że całe, że były cztery na raz, co ja?
Nie, ja pierdzielę.
Ja pierdziel, no niestety, kurde.
Szkoda.
Ej, ja cię miałem, ja cię miałem tutaj uczyć, a teraz płaczę sam, że mi się full combo nie udało. No to właśnie.
<laughs> O, taki nauczyciel.
Taki, taki cwaniak. Dobra, czas na kurde ostatnią mapę. I teraz ci pokażę, co to znaczy F N F-ik, okej, mordo?
No, dobrze.
Okej?
Dobra, o, oni już wiedzą, co ja miałem, to jest pięć minut twojego koszmaru.
Widzowie, nie chcę tak. Słucham? Ile?
Tak powiem, tak powiem. pięć minut, szykuj paluchy.
A mi już palce bolą właśnie. <laughs>
Na, szykuj, szykuj paluchy, mordo.
O nie.
Szykuj paluchy. Musisz być ja, y, ty musisz, mordo, zostawić łapkę w górę.
Ja już odciski na palcach mam.
Ta? Ty, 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 ty.
Od klikania.
Ale ja się przygotowuję, bo chcę to zrobić ładnie.
Dobrze. O, Ami.
O, Niunia też się przygotowuje. Dobra, skup dupę teraz, bo to jest zarąbista nuta.
No. Ale s-, ale brzmi, kurde, pog.
Dobra, lecimy.
No nie. Słucham?
O, lecimy!
Aha. Mhm.
Okej. No nie, myślałem bardzo dużo.
Kurde, co tu się odwala?
To jest versus Cutie, ten cutie mod. Zobacz tego miniaturkę. Taka słodka dziewczynka była na miniaturce.
Mhm.
No, to z niej wychodzi...
No to też będzie na miniaturce słodka dziewczynka dzisiaj. <laughs>
Słuchaj, to z niej wychodzi robot nagle. Tego... Miałem wcześniej takiego robota na plecach. To właśnie ta, dla niego tak jakby teraz walczysz. Dobra, let's go.
No, ten fragment był fajny. Ojejku, ojejku. Ojejku.
A, teraz ty masz to samo. Ej, ty mnie przegonisz!
O! <laughs>
O kurde!
Nie ma szans.
Ty, ale ja mam czterdzieści pięć misów. O! Ale to jest ciężka mapa, co?
<laughs> No wiesz co? Chyba nie jestem odpowiednią osobą, którą masz pytać, czy mapa jest ciężka, bo dla mnie każda. A ta to już extreme.
Ale ty mnie doganiasz w punktach, więc się utkaj trochę.
Kurdi. No, faktycznie doganiane jest.
O! Ale naprawdę, ale było doganiane przez pewien moment.
No, no, no. <laughs>
O, ale ta mapa jest cudowna. Serio, mi się tak podoba ta mapa. Tylko początek zwaliłem. O, tego też nie umiem.
Ojej. <laughs> Jak fajnie ten... <laughs> Fajnie ci ten na głowie tak drga.
O, udało się. O, udało się, lol. Da, da, da.
O, Ami.
No, a, Ami, z nami. <laughs> O, jakie to jest ciężkie, no kurde, jak ja tego spamu nienawidzę.
Kurde.
Ale tryhard mode. Ale musieliśmy coś zagrać takiego właśnie.
Coś nie widzę, co ty robisz.
Musieliśmy zagrać coś takiego właśnie, takiego wyjadającego mózg. O, to wyjada mózg, widzę, to wyjada mózg. Ta mapa wyjada mózg.
Ja pierdzielę, ale to jest trudne. Aż mi się w głowie kręci.
O!
Żeś wybrał mapkę.
No, to jest mocne, to for real jest mocne. Ale co najlepsze, to masz dużo punktów. Ej, ja się nie spodziewałem totalnie.
Oj, no i właśnie. Ja zaraz ci powiem, ile będę miała procent na końcu. Oj, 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 oj!
Dawaj! <laughs>
<laughs> A, co to jest?
No, to jest taki fragment.
Nie umiem. O! <laughs> Nie mogę.
O! <laughs> Niezły fragment, co?
No zarąbiste, ale oj, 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 oj. Ja pierdzielkam, widzowie. Ami!
Nie możesz przerywać sobie grania.
No właśnie.
Niech szczeka, niech szczeka, niech, tak, niech ci daje boosta.
Z tym boostem to ciężko chyba. <laughs> No nie.
Niech szczeka. <laughs> Szczeknij! <laughs> Ej, ale powalona mapa, co? Totalnie powalona mapa.
Kurdi. Ale jestem totalnym...
Pipa, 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 pipa.
Ja nie mogę, nie, ja nic nie widzę tutaj na tej mapce. Jak to tak leci?
Ale tak, ale to włączyłem. Pam, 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 pam. Koniec.
Ja nie wiem, jak ty takie wyniki robisz. Ojejku, to jeszcze leci coś.
Ale czemu? Jakie? Ej, to jest sto koła różnicy, to jest bardzo mało. A coś mówisz? Ty coś mówisz, to dopiero grę odpaliłaś! Ja gram w to już kurde tak długo!
<laughs>
Słuchajcie, y, możecie podziękować y, Karolinie w komentarzach, że nauczyła mnie gry.
No bo właśnie uczyłeś mnie dzisiaj.
Ej, to no... No, to pouczyłem, jak ty kurde stoka. Le na jednej mapie prawie przegrałem, na tej stoka mniej. Gdy ja grałem trzydzieści razy, ty grałeś pierwszy raz. Nie chcę mi się już, widzowie. Babsko jest powalone. <laughs> Nie wiem. No, Przykro mi jest, dobra, wiecie co, łapkę zostawcie.
Nie było tak dobrze.
Dobra, łapkę zostawcie i do baby wbijcie, bo ona też ma kanał, Karolka, i tam też będzie F N F już jednak.
No i proszę, no właśnie ja chciałam powiedzieć, nie, nie chciejcie proszę F N F-a u mnie, bo ja nie umiem.
No właśnie. No właśnie, spamcie jej, spamcie jej w komentarzach, że chcecie F N F-a, ja się poddaję.
I palce odpadają.
Ja kończę z F N F-em. Jak babsko, babsko pokonuje mnie, jeszcze pies Shrek, a wiecie co?
Nie!
Ja powiem tyle. Łapka w górę, komentarz, subik, siemano!